Dostał ty kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi? Cofnij się, szczeniaku! Niebo wali nam się na głowy. Deszcze niespokojne potargały sad. Nie czas na zabawę, trzeba walczyć. Elektryzujące. Bierz co chcesz, nawet deszcz. <laughs> Wichrze, ziemio, ogniu, wysłuchajcie mego wezwania. Oddaję swą moc na usługi hordy. Tak? Tak, wodzu? W czym mogę pomóc? Kieruj mną. Mądry plan. Zrozumiałem. Za hordę! Już się robi. Grom! Potęga dla hordy! Poczuj, jak drży ziemia. Błyskawica!